Witam kochani w kolejnym odcinku Thunder Island. <laughs> Jak już widzicie, gram z Michałem. Jest noc. Jest dokładnie druga trzydzieści, gdy to nagrywam. Dobra, ja sobie ściszę trochę muzykę, bo mi po uszach wali. Wy pewnie jej w ogóle już nie będziecie słyszeć. Ale... A nie, ja wam mogę inaczej to zrobić. Tu dać na fulla, a ja sobie głośniki po prostu ściszę. Będziemy robili dokładnie jedną rzecz, a mianowicie idziemy na bossa o drugiej w nocy. Mam nadzieję, że mama nie wstanie, jak będę się drzeć. Eee, tysiąc sześćset wystarczy. Dobra, idziemy tu. A, to już możemy sobie wziąć potki przy okazji. Podejrzewam, że może na koniec jakieś przebitki z pierwszego bossa wam dam. Może. Bo już jednego ubiliśmy przed chwilą. Tu idziemy. Bo ubiliśmy bossa dla Michała. A ja na początku mówię, nie, nie, bo jest noc i nie mogę nagrywać, przecież głos i tak dalej. Ale dobra. Spróbujemy. Masakra. Jeszcze nigdy tak późno nie, nie, nie nagrywałam. Jakby są po questa. Dobra. Idziemy po questa, idziemy sprzedać e, redstone, żebym mogła naprawić sobie czapkę. Raczej mi nie będzie potrzebna. Dobra. Jesteś gotów, by zmierzyć się z ogromnym zombie. Będzie to nie lada wyzwanie, ale wiem, że podołasz. Przyszedł czas na zapełnienie ostatniej strony mojego bestiariusza. Dobra.
Idziemy jeszcze szybko naprawić sobie zbroję. No siema. Aj. Co ty mi dałeś, człowieku? Mm. Teraz jak nagrywam, taki yy, aż żołądek mi, mi się kurczy, że to do mnie, że ja muszę to nagrać. Że ja muszę przeżyć tym razem. Dobra. Wszystko mamy. To idziemy na ekspowisko. Siema. Dobra. Yy, aż mi się gubi, który klawisz. Biegnę. Z jednej strony yy, mam już zaspane oczy, dosłownie zaspane, bo wczoraj to już w tej godzinie spałam, a dzisiaj jeszcze gram. To wszystko wina Michała. Biegnę. Biegnę. Czyżby znowu T H trzy będzie? Yy, boss jest prosty według mnie. Ogólnie. Dokładnie. Au. Zaryłam łbem. Dobra. Jabłko też już sobie wezmę. Aha, tu nic nie było. A, musiałam tu wejść. Dobra. <laughs> Michał też musiał tu wejść. Czy wy musicie? Największym złem to są te pajęczyny.
Tak. Dobra. Idziemy. Chyba że on tam utknął. Czy jest okej? Idź, Michał, idź. Mi one nic nie robią chyba. Też nie. Pewnie mi się siła skończyła, tak? No idziemy, idziemy. Dobra. Porządź na ogień. Siłę sobie przygotuję. A i tak będziemy pewnie dziesięć minut czekać jeszcze. Okej. Halo, poproszę bossa. Jeżeli będziemy długo czekać, to ja wam tu walnę cięcie. Odporność, siła. Siła też mi się kończy. Dobra, nie będę jej teraz łykać. <laughs> Nie, to jest złe. Michał, nie. Czyżby dziesięć minut czekania. Także doczekaliście się momentu.
Ja mam pół eku potek. E, doczekajcie się momentu, gdy ja idę na bossa. Ale ogólnie zauważam, że jest pr- prosty. Bardzo prosty. Spoko. A na serwerze jest trzynaście osób. Czy jedenaście oprócz nas. Ile osób na serwerze? Ogólnie yy, nie patrzcie na to, co napisałam. Yy, zamiast patrz, yy, to patrz. Ale to po prostu przyzwyczajenie z tego, co jakby się słyszy czasem na na tym, mm, na streamach niektórych. Ja już mam cztery minuty czekamy. cztery minuty. A ja nie wiem, o którym my skończyliśmy tamtego bossa. Ale uprzedzam, będzie napierdzielanie w myszkę. O masakra, bossie, ty każesz na siebie czekać. A jak byliśmy za pierwszym razem, to... Yy, to <laughs> Spokojnie, Michał, ja mam. Siły też mi starczą, bo tu jest e, trzy minuty. Tu mam cztery i pół. No to tak, wiecie, na styk. Ja pierwsze co to koks jabłko u mnie leci. Wiem, że w koks jabłku jest też y, odporność na ogień, ale ja sobie wezmę y, ten. Mimo wszystko wolę mieć jeszcze potkę wziętą. <laughs> O masakra. Nie, to jest za grube, Michał. O masakra. Nie. To powinien... Tytuł streama powinien być osiemnaście plus. Boże, jakiego streama? Odcinka. Czy ten boss już może się zrespić? Już osiem minut czekamy. <laughs> Siusiu do wody, Boże. Brzuch mnie boli już. Ogólnie mam piętnaście minut nagrania i tyle minut miałam w momencie, gdy my skończyli.
Aha, zaczyna się. No siema. Czy ty możesz? Według mnie on jest może nie słaby, ale ja na, ta, poprzednim razem zużyłam na niego dwa koks jabłka. Wyszłam na plusie, bo jeszcze yy, Michał dał mi cztery. Dobra. Co ty robisz, człowieku? Ja biję. Weź mi odejdź. Zombie. Przydałoby się zjeść. I lecimy dalej. No. Tędy sobie przejdę do ciebie, bo tędy jest lepiej. No, czy ty możesz przestać mnie tak wybijać? Dobra, e, tak. Bo nie mam siły, dlatego ja ci dużo nie zadaję. O Boże. Dobra. E, dobra. Nie będę oszczędzać na tym. Czy ty możesz przestać mi tak, mnie tak wyrzucać? Dobra.
Czy ty możesz? Ja czuję, jakbym w ogóle na niego nie nawalała. Siła. No, no chodź tu. Ja się najem. Dobra, siedemnaście tysięcy exp, znaczy expa. Życia ma, siedemnaście H P. Właściwie nie wiadomo, gdzie go walić. Aj, nie chciałam koksu sobie wywalić. Yy, no właśnie, siłka. Lecę, Michał, lecę. Musiałam szybką regenerację zrobić swojego życia i wszystkiego. No, ty chyba sobie żarty robisz jakieś. Nie wiem, gdzie ja jestem. Tak. Jeszcze pięć tysięcy. I moje marzenia będą spełnione.
Muszę się najeść. A ja wiem czemu. Nie! Michał, nie bij go. Nie bij go. On za Michałem idzie. No, czy ty możesz? Czy ty możesz? Czy możesz zginąć już? Wow, zabiłam. Dziękuję. Gratulacje dla ciebie. <laughs> Dobra, ja idę oddać zadanie. A, jak mi ręka. Masakra, jak mi ręka się z ten... Yy, Boże, jak to się nazywa? Się... Yy, yy, mrówki mam w ręku. I już widzę, że będę miała chyba głos i... Głos i grę nierówno, bo jak miałam, mi wyrzuciło klawisze stałe, to to się zresetowało odliczanie, znaczy nagrywanie ekranu. No hej. Miecz tropiciela, ostrość pięć, pogrąża nieumarłych pięć, zmora stawów pięć, niezniszczalność trzy i grabież cztery. I dwadzieścia tysięcy expa. Teraz jestem pewien, że po tym wszystkim, co przeszedłeś, zasługujesz na niego. Oto przekazuję ci mój miecz przeznaczenia, lecz pamiętaj, wielka siła to także wielka odpowiedzialność. Przyszło nam się pożegnać. Wyruszam do następnego miasta. Może tam znajdę inne ciekawe bestie. Żegnaj. Dziękuję. <laughs> <laughs> Nie piję, ale dziękuję. <laughs> E, dobra. Idziemy jeszcze na wyspę, bo chociaż może ten odcinek będzie tylko poświęcony temu. Tak. Rano nagram dalszą część. E, atrybuty. Idziemy w atak na mob. Także ja, trzymając miecz tropiciela w ręku, dziękuję wam bardzo za ten odcinek. Dziękuję, że ze mną byliście. Jest mi bardzo miło, że obejrzeliście ten odcinek. Widzimy się jutro. Zapraszam was do subskrypcji, do dzwoneczka, do łapeczek, do e, komentarzy. No i dziękuję za wasz udział, więc do zobaczenia jutro. Pa, pa!